Wisła Kraków przegrywa dwa do pięciu w Katowicach z GieKSą, która na trzy punkty w walce o Ekstraklasę zbliża się do Arki Gdynia, z którą gra za tydzień. Z kolei Wisła ma czego żałować i to nie pierwszy, tylko dziewiąty raz w sezonie przegrywa w pierwszej lidze, jest na ósmym miejscu i o tych problemach z Wiślakami chwilę porozmawialiśmy. Alan Uryga, kapitan Wisły Kraków z nami. To jest taki najtrudniejszy wieczór pomeczowy w tym sezonie dla ciebie?
Zdecydowanie. Absolutnie, no nie, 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 nie przypominam sobie gorszego, no bo ciężko o to. No teraz są ten mecz, ten wieczór niesie za sobą takie konsekwencje, że, że absolutnie jest to, jest to najgorszy, najgorszy, wydaje mi się, ogólnie nasz dzień w tym sezonie jako drużyny.
A tych porażek dziewięć już w lidze było, natomiast ta w takim momencie, że faktycznie jesteście na ósmym miejscu i ty masz dużą wiarę w to, co będzie za tydzień, nie tylko w waszym meczu?
No tak, byłbym, <laughs> byłbym głupi, gdybym nie wierzył do końca, póki jest szansa matematyczna, to jak najbardziej. No nie, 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 nie ma innej możliwości niż wierzyć do końca, póki nic, nie, nie, wszystko nie będzie jasne i, że tak powiem, na papierze, no to, no to ta wiara oczywiście będzie, no ale to też, to też nie znaczy, że, że, że można udawać, że dzisiaj się nic nie stało, czy, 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 czy tydzień temu, czy jeszcze Zagłębie Sosnowiec, bo te trzy ostatnie mecze po prostu no, zdemol- zdemolowałem je mentalnie, muszę przyznać. Jest, jest to dla mnie niesamowicie trudna sytuacja, no ale powiedziałem, tak powiedziałem na początku, do końca będziemy wierzyć, że jeszcze coś można ugrać.
A tak dzisiaj patrząc na ten mecz, zastanawiam się, czy w twojej głowie jest to, że znowu czerwona kartka, znowu na początku meczu, czy masz jakby inne zarzuty do was?
Właśnie o tyle to jest ciężka sytuacja do oceny, do, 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 do opisania jej, że pewnie z wielu stron pojawiłby się argument, że, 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 że znowu, znowu zwalamy na, na, na jakieś okoliczności, więc dlatego nie chciałem, nie chciałem o tym mówić, no bo, no bo yy, nie chciałem znowu tego <laughs> argumentu nikomu dawać. No, każdy, każdy, każdy obserwujący i, i, i też, też analizujący to wszystko zdaje sobie sprawę, że, że okoliczności nam nie, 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 nie pomagają kolejny raz, no ale ja jako kapitan nie będę, nie będę szukał, szukał wymówek i zwalał na, na inne, inne rzeczy.
To pytanie jest dla mnie, z góry cię uprzedzę, e, trochę naiwne, może trochę głupie, ale często się to pojawiało od osób na Twitterze, od kibiców, może dziennikarzy, że to fetowanie pucharu, że święto, że tego było za dużo. Twoim zdaniem było tego za dużo, czy to zero wpływu na ligę?
Nie wiem, nie mam, nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć, co by było gdyby. No to jest, to jest, to jest trochę gdybanie, no.
No powiedzmy sobie szczerze, no to też było, to też to świętowanie też w głównej mierze, wydaje mi się, było, było dla kibiców. Chcieliśmy, klub chciał po prostu dać, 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 dać celebrować naszym kibicom ten moment, bo, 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 bo wydarzyła się w tamtym momencie duża sprawa, więc, więc nie, nie jest, nie jest też tak absolutnie, że, że, że my chcieliśmy <laughs> jakoś wyjątkowo długo świętować i, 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 i tym się, tym się, tym, tym się tylko zajmować. Czy miało wpływ? No tak jak powiedziałem na początku, no to jest troszkę gdybanie, aczkolwiek wydaje mi się, że, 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 że mecz w Sosnowcu pokazał mimo wszystko, że ta gra była znów na, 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 na niezłym poziomie. No ale, ale wszyscy oceniamy przez pryzmat wyniku, no i to, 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 to ciężko się komukolwiek dziwić, no bo, no bo straciliśmy punkty ze Spadkowiczem, chociaż, chociaż absolutnie tamten mecz powinniśmy wygrać i to wysoko i, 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 i wtedy nie byłoby żadnej gadki o tym, że, że, że ktokolwiek <laughs> przeciągnął świętowanie.
To też jest fakt. Swoją drogą, no, grobowa atmosfera teraz po meczu, widać jak u was jest. Nie zazdroszczę. I po takim meczu prezes przychodzi do szatni i mówi, co, jak wspiera.
No, wrócimy do, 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 do pierwszego pytania, czyli, czyli jeszcze, jeszcze jakieś szanse są. No, no padły, padły słowa o tym, że, że mimo wszystko, biorąc pod uwagę okoliczności, czyli że znów graliśmy od, od początku meczu w dziesięciu, wydaje mi się, że jeśli chodzi o zaangażowanie i charakter, no to, no to nam tego nie, nie można odmówić i, i to też, to też zostało podkreślone. No i, no i plus to, że, że cały czas nic nie jest wyjaśnione i, i, i czas na, na podsumowania i rozliczenia przyjdzie pewnie za tydzień, a, a, a może, może, może za dwa.
Kuba, powiedz, co wy tym meczem przegraliście twoim zdaniem?
Ciężkie pytanie na początek. Co my tym meczem przegraliśmy? No tak naprawdę jeszcze nie wiemy, co my tym meczem przegraliśmy, bo póki piłka jest w grze, to, to wszystko jest możliwe, więc po prostu trzeba się spiąć i, i za tydzień wygrać. No i tyle, no to nie ma co się teraz załamywać, no musimy po prostu spiąć się na ten ostatni mecz i, i wygrać go.
Ty, mam wrażenie, że mimo swojego peselu, swojego wieku, to bardzo tak świadomie podchodzisz do piłki i zastanawiam się, co dzisiaj było nie tak z wami? Czy czerwona kartka, czy widzisz inne kwestie też?
Znaczy to nie ma takiej jednej rzeczy, myślę, która, która by zaważyła o tym. Ja myślę, że jakieś takie małe detale, po prostu ja też nie chcę się tutaj usprawiedliwiać też siebie i całej drużyny tym, że, że dostaliśmy czerwoną kartkę na początku meczu, bo tak jak mówiłem już, już wcześniej, że jest taka ranga meczu, jest, jest taki mecz, że po prostu no nawet jeśli ta czerwona kartka będzie, to to, to są sytuacje meczowe i, i po prostu musimy, musimy grać dalej swoją piłkę i, i nie patrzeć się na to.
A swoją drogą, dzisiaj był taki najtrudniejszy mentalnie dla was mecz? Teraz się czujesz najgorzej w tym sezonie, czy, czy ten sezon po prostu jest taką trochę serią co jakiś czas tego typu wydarzeń?
Ten sezon to jest jakaś sinusoida i raz jest super, i raz jest fatalnie. Ja nie, nie wiem, czy czułem się gorzej wcześniej. Nie wiem, ciężko mi jest to jakoś oskalować.
Nie ma sensu chyba nawet dzisiaj tego skalować. To inna sprawa. Czyli za tydzień totalna walka i jeszcze ta wiara musi być chyba z Termaliką.
Nie no, oczywiście, no musimy, musimy walczyć do końca, póki jest szansa na awans, no to, no to musimy zapierniczać na boisku.
Od początku meczu jest e, bardzo trudne, tak? I nie wiem, nie wiem. Myślę, że najgorszy mecz, e, dlatego dużo emocji. Mm, nie wiem. E, teraz jest bardzo trudno awansowanie, ale keep e, e, pray. I don't know how is pray in Polish. Uh, only pray for good results and we will see.
Kraków? Myślisz, że zostaniesz w Krakowie na nowy sezon?
Nie wiem, nie wiem. E, mamy kontrakt. This is the only thing I can say. No problem.